Siemano, z tej strony e, Adrianox i w dzisiejszym filmie chciałem wam pokazać texture packa, e, którego można pobrać w stu procentach za darmo i jest naprawdę super i jest stworzony przeze mnie. Na- e, Jest ciągle aktualizowany, na przykład kamienny miecz wygląda tak, nederytowy tak, e, tak wygląda fajnie zbrojka, taki fajny mieczyk i co najlepsze, i co w tym wszystkim, ale to tak totalnie wszystkim najlepsze jest totem nieśmiertelności. I teraz tak, lecimy sobie typy zero, yy, czterysta zero. Ja myślę, że taka wy-, y, wysokość, yy, mode survival. Myślę, że taka wysokość, yy, będzie mo-, będę mógł wykorzystać szybciutko totem. I teraz patrzcie, mam totem nieśmiertelności. E, nie wiem, czy wy słyszycie ten dźwięk w tle, ale w każdym razie jest to dźwięk naszego pana, e, premiera, który mówi, kto umrze, to umrze i trudno. I to jest... Jeszcze tam jest fajna muzyczka. W każdym razie wszystko, co musicie zrobić, to wbić, wbić, e, w link w opisie. Będzie dany pierwszy lub drugi link. E, to będzie taki... Ja tam napiszę, że to jest ten texture pack. Nic nie musicie robić, nie musicie nawet żadnej reklamy oglądać. Po prostu nic. Ja go po prostu zrobiłem i się chcę z wami nim podzielić. Wkrótce będzie też texture pack na tarczę. W ogóle będzie super ten texture pack. Właśnie, ja wam tego jeszcze nie pokazałem. Patrzcie. E, tutaj jest wyginam śmiało ciało po angielsku. Jeszcze mamy... E, tutaj jeszcze jest to. Nie to. To jest teraz Legends Never Dies. Teraz co puściłem. A tutaj jest... E, Far chyba. E, tak. To jest Believer. No to w każdym razie zostawcie łapkę w górę. Suba na tym kanale. I ja wam polecam serdecznie. Wbić na stronę PoxDeal jeszcze, bo jest super i tam macie te teksturpaki i ogólnie wszystko. Więc ja już nie będę przedłużać. To by było na tyle. Cześć i pa!